Z kolei z panem Tomaszem już Patryk rozmawiał i już wie, że klient się na wszystko zgadza i zaakceptował nam naszą wycenę. Wówczas również zmienia status na zaakceptowano. I jak widzimy, tutaj pracuje nam jakaś kolejna automatyzacja. Ta automatyzacja jest to nasz sposób komunikacji z działem księgowości, ponieważ tutaj mamy jeszcze takie miejsce, które nazywa się ewidencja faktur i po zaakceptowaniu pojawia nam się nasz klient jako nowa, nowy klient dla księgowości, dla którego trzeba wystawić proformę na zaliczkę. I tutaj również przypięła nam się osoba odpowiedzialna, to jest nasza księgowa, która dostała już powiadomienie o tym, że nowy klient tutaj trafił. I jak widzimy, również wszystkie te informacje, których księgowość potrzebuje, przeklejają nam się automatycznie w to miejsce. To wiadomo, nie muszą być wszystkie te same informacje, które były w poprzednich miejscach, tylko te, których potrzebujemy konkretnie w księgowości. I co również nam się tutaj zadziało. Mamy pole kwoty zaliczki, które automatycznie się nam uzupełniło. Zadziało się tak dzięki kolumnie, która nazywa się formuła, która sama wyliczyła nam, jak, jak, w jakiej kwocie będzie to zaliczka, biorąc naszą cenę produktu i wyciągając z niej trzydzieści procent, więc nasza księgowa już nie musi tego liczyć sama. A w momencie, w którym już taka zaliczka została wystawiona, już ona nawet została opłacona, księgowa wówczas zmienia status na zaliczka opłacona.